Witam was wszystkich z tej strony Hudson. Dzisiaj wraz ze mną cały team. Przedstawcie się.
Dokładnie, więc ja jako Darionizer, Cho'Gath, yeah, pięknie.
Panul jako Jarvan!
I Szyrka jako Varus.
No, Kareon jako LeBlanc i ja jako Xin Zhao w dżungli. Gramy z naszymi, znaczy przynajmniej moimi dobrymi znajomymi, tak? <laughs> Sial jako Alistar, Mati jako Amumu, Heros czy tam Patryk, tak jak woli, jako Sivir. Tutaj Rafał jako Śnieży Warwick i Łukasz jako Galio. To jest bardzo mocny i energiczny i wytrzymały mecz. Więc co? <sighs> Easy win.
Więc co, zaraz...
<laughs>
<laughs>
Jak już to, to tego po prostu nie wrzucę, tak? No.
Po prostu.
No.
Simply priceless.
Stanem. Dobra, to zaraz przechodzimy do gry i zaraz...
Aż normalnie.
Godlike.
Godlike enemy. Suck dick, yeah.
<laughs>
Alistar będzie godlike.
<laughs> Pokaż mi Alistara, który był godlike.
Dobra.
<laughs> To ci urwa uwierzę, nie? Ja, to napisałem początek wampiryczny. Może wszyscy podejdziemy na ten.
Tak.
Mi się
Po co?
Ja...
jeszcze nie wczytała gra.
Ej, a może inwajdujemy? Co wy na to?
Nie.
Wydaje mi
Nie ma,
Chodź na ich
się, że oni nas inwajdują.
nie ma licznie, bo...
Co?
Wydaje mi się, że oni nas inwajdują.
No, ale zginął zwykle.
No to mi!
No to spokojnie.
Hm.
Poczekajmy.
No to chodź, chodź Kareon. Pick up your...
A na mnie to nie poczekacie, murzyny.
No. No.
Mm.
Co za herezja.
Przepraszam.
Przepraszam.
Totalna.
Dokładnie.
Zabić mutanta, spalić heretyka, oczyścić niewiernych.
Dokładnie.
<laughs> Kapiu.
Jakby to miał blue to.
Good luck, have fun. Tak. Mądrzy.
U, tu.
Gdzie? Dobrze.
Przydaje mi się.
If you throw us all against the wall. Poczekajcie, oni mają uleczenie. <laughs>
No ja też, my mamy też jedno, wystarczająco.
No naj. O, wiele tank.
No bo...
Dla zabora. Dla labora. Wszyscy się tutaj czaimy na ich zam...
Oni naprawdę nie inwajdują?
zam...
Nie, wątpię.
Oni mają Alistara, nie powinni inwajdować.
Mamy Cho'Gatha, który robi to samo co Alistar.
Ale oni mają...
Ej, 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 uważaj. Bo cię tam, wiesz, brutalnie mogą.
Uważaj tam. Nie, oni nie są chyba na tyle mądrzy.
Nie, rzeczywiście. Nie zinwajdują nas.
Um, dobra, to my chyba będziemy szli tam, no nie?
Spoko, co będę pilnował.
Okej.
Ale wy to chyba...
No, znaczy Kareon, ty weź licznik.
Kareon, no tam pierdoli mi raz w tego.
No.
Blue.
Kareon, słyszysz?
Kareon!
Puli mu.
Please, głupi please.
Tylko Szyrka, nie idź, nie idź tam tędy!
Nie idź
No, bo cię,
Czemu?
przez...
bo cię zabiją.
No tędy oni będą szli, chodź tutaj ze mną.
Pier...
Dobra.
Idę. Poczekaj, ja mam lagi.
Dobra, kogo tu mam? Albo oni będą się na mnie czaić na solo. Gubi please.
O, Galio nam idzie W W na solo.
Mmm, nie śmieszne.
Mega.
Czyli tak, tak jak myśleliśmy na początku.
Aha.
Dobra, czysto.
Psychosocial. Psychosocial.
No, Sivir jako A D i Sial jako support.
K K. Jak wiecie, po trzecim.
No już Sial już mordował.
Już. Wiesz, mam plan, jak tam wejść i tak ich pozabijać.
Ja tu jestem supportem A D, A D.
Po ilu w ogóle się wardy kończą? Tak się nigdy tym nie wiem.
Po trzech minutach.
Okej.
No to spoko.
Nie, bo Siala wcale nie ma w tych krzakach.
Mm.
Nie gdzie tam.
Może awczy.
Ale on puszuje to, więc tutaj będziesz mieć łatwą ten.
Tak, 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 mówię, wiesz. Pierdolę sobie parę rzeczy.
Dobrze, chodź tutaj, chodź, chodź, chodź.
O, patrzcie, serio go tu nie ma.
Serio?
Wow.
Tu jest!
O,
Zamysł taktyczny.
tak, tak. Tylko musimy uważać, bo ich jungler można z-, łatwo zaskoczyć.
Tak, w ogóle.
A kogo mają w dżungli?
No, dlatego mogłeś kupić te.
Amumu.
Ciii.
Co to było, lol?
LeBlanc, piętnaście A P.
E.
No.
No.
Wielkie halo. Ja mam dwanaście.
Hm.
Ja dziewięć, o.
A ja o osiem.
Biję ten trzeci i tam wbijam to do siebie na topa. Jeszcze sobie redzika może wezmę.
Z-, bierzemy tego Aliego?
Tylko grajcie rozsądnie, tak? Bo nie chcę przegrać. <laughs>
Okay.
Teraz oberwę od jego ten.
Dawaj!
Ale mnie zaraz ta, Sivir zabije. To mi pomóż, a nie, kurde.
No ziomuś, tylko trzeci poziom.
O.
Mam.
Zapraszam.
Ja myślałem nad tym redem, wiesz, jeszcze.
No spoko.
Redzika sobie zrobię.
Ehm, naprawdę? E, Okej, czemu Sial mnie wyrzucił w stronę Szyrki?
Nie wiem.
Ciii.
To zamysł taktyczny.
Mhm.
Masz heala?
Zwyczajnie.
Mam. Dla ci go?
No.
To proszę.
Wow, dzięki.
Ty nie masz potek? Ale nie, bo ty nie brałeś potek. Uważaj na tego Aliego.
Wziąłem...
To jestem supportem.
O. B T W.
Tak, nie kupiłeś wardu.
Amumu jest na tym.
Mu jest gdzieś tam
Tam idzie.
I czemu mi kradniesz na hity?
indziej.
Aha, wiem.
Bo jestem agresywnym supportem.
Patrz.
Idę na topa.
Patrz na tego wardzika. On to zaraz
I man już nie ma.
On nie zwardował oczywiście.
puszuje znowu. Nie. Gdzie tam?
Oh my.
Ja specjalnie nie chcę puszować.
Uważaj, a tutaj Amumu jest?
Jakbym chciał, to bym tutaj szarżował i to nieźle.
Tam może być Amumu, no, może być.
Hmm, to spokojnie. Nie puszuj tak Szyrka, nie puszuj. Last hit jest.
Od tyłu bardziej, czy tutaj gdzieś tak?
Wiesz co, on to zaraz odpuszuję. Patrz.
Tylko uważaj, bo Sial może w każdej chwili wyskoczyć.
Jesteś?
No jestem.
Dawaj go.
Nie mam sztandaru, żeby to sprawdzić.
First blood zaraz będzie. Oj, flash.
Dobra, nie goń go.
Chodź, chodź, synek.
No, mówiłem.
<sighs> Chodź. Postoję tu trochę.
Tak na zachętę. Że podchodzili bliżej.
Mhm.
Posmyrałem ich mą dzidą.
O.
Nie, nie będziemy, bo to na trzy czwarte.
Nie, to nie ma sensu.
No to ja się może wrócę.
Ja sobie na spokojnie tutaj, wiesz, manę zregeneruję, niech on się tam bije z tymi.
Hmm.
Niech on sobie odpoczął.
Pierwszy raz widzę, szczerze, pierwszy raz widzę Jarvana jako support, ale ci.
On jest taki martwy. No.
Go to bleed, that's the price to pay.
Brawo.
Ah!
Szybko, uważaj, uważaj, naprawdę uważaj.
Kuźwa.
Proszę cię.
Dobra, ja tego nie będę puszował, nie posrało mnie.
O Boże. Nie no, co ty, <laughs> przecież.
O, Amumu.
O, Emumu.
Smutna mumia.
Dobra, wróć, wróć, spokojnie. Nie śpieszy nam się.
Serpentine.
Spokojnie.
Czerpmy jak największą przyjemność z tej gry.
Tak.
Runy per level rozkręcają się dopiero na szóstym.
Pam, param, pam. Ale pamiętajcie, drużyno przeciwna. Xina się fiduje. <laughs>
Bardzo sukcesywnie.
Jarvana też.
Naprawdę tą Dianę mogliście zostawić, ja tego Xina zbanować, to byłby dla was lepszy
Szczególnie potem. No.
No.
wybór.
Ja bym poszedł wtedy Lee Sinem i może nie byłoby już tak dobrze, bo z Q nie trafiam. Ale okej.
Ja, ja bym wtedy poszedł Dianą, ale to taki drobny szczegół.
Ale wiesz, jeden mecz grali Dianą. Niech się czują bezpieczniej.
Podejść na tego bota?
Mm. Ja nie mogę dać potek komuś innemu, nie?
O kurwa.
Co ty, to nie dota?
No chyba wyjebała.
Kurde, jest człowieku, ile ty grasz?
<laughs>
Najwidoczniej za mało.
Nie, bo, e, nie, bo kiedyś było tak, przynajmniej na becie.
A.
Ale stary gang.
Klikałeś,
Mm,
Serio?
klikałeś na te, klikałeś na potkę i mogłeś dać y,
ulękłem się. Nic mi nie zrobili.
Lol.
sojusznikowi. To było dziwne, ale okej.
Coś robimy? Gdzieś pomóc komuś zgankować, zganczyć? Tutaj...
No, możesz przyjść tutaj.
Mogę? No okej.
Tylko wiesz co? Poczekaj chwilkę, bo nie mam many.
I nie ma mnie.
Wbiję piąty level. To dopiero.
Okej.
Może zrób sobie na razie rejfy.
Okay. Okej.
Zawam cię jak coś.
Hej, Hudson, chuju!
<laughs> Wow.
O, patrzcie, gang!
Ten gang.
Ej, szczerze, ta Sivir, ta, ta Sivir mi
That gang.
Kareon?
posmrała po jajach tym, tym <laughs> bumerangiem.
To będzie dobre. Ten na mumu.
Serio, ten flash. Synek.
Okej, Hudson.
No.
Wbijaj tutaj, chociaż ich nie widzę, S S dwa, nie?
Może chcą mnie zabić, you know. Nie. Jak myślicie?
O, tu w krzakach są. Lol.
Pam, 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 pam. Ten mówi zginę, ale dobra, mu zużył flasha.
Ty ich widzisz? Nie w tych. Tylko many zwastowałem. Nie mów mi, że oni defują.
Face.
Oni defowali przez cały czas.
Okej, musiałem wyciszyć na chwilę mikrofonik.
No to ja sobie stąd pójdę. Co? Okej, spoko.
Jak ktoś tutaj będzie wchodził mi do pokoju, to po prostu taki, taki drobny trzask może
Oj.
No, nie, spoko.
być, bo ja wyciszam wtedy mikrofon.
Wiesz co, też takie coś lubię, a nie jak mi ktoś mówi, że ten sorki muszę na chwilę iść, tylko po prostu wyłączasz się i tyle. <laughs>
No. Że ja tutaj cały czas oczywiście naturaliś jestem, nie?
Wróć, Szczyrka, wróć.
Od tego, z Attitude się tego nauczyłem.
To tutaj, tutaj Amumu. Zaraz zobaczę, czy jest tutaj Amumu.
Ja zaraz będę miał tego. Tam się nazywa.
U, na, u mnie nie ma.
Fajnie.
Będę w latarni Pringla miał, więc...
O, to bardzo przyjemnie.
Aha. Warduję wam chyba tego bota. Chociaż...
Nie, spokojnie, ja tutaj zwarduję.
Dobra, jak wygląda? Na razie, pff, tak szczerze, to ja sobie to mogę...
Jak się wrócę.
O, Amumu.
O! That gang!
No...
O kurde.
Przeżyjesz? Nie, nie przeżyjesz. Przeżyjesz! Przeżyjesz! A, kur...
Nie, bo sfleszowałeś pod wieżę.
No dobra, nie ma flesza, tak? Pedał.
Lol.
Sorki, jest drużyna przeciwna, że będę czasami was nazywał pedałami czy coś, ale po prostu mam taki styl. I mówię komuś, że jest pedałem. Chociaż niekoniecznie nie musi być, tak, you know. Bez obrazy. Dobra, czyli top nie potrzebuje mieć pomocy. <laughs>
Nie no, wiesz co. Nie no, Warwick, nawet całkiem nieźle grasz, ale wiesz.
Mm.
You know, I'm Cho'Gath, bitch.
Jestem czogatem. I'm Cho'Gath.
Ej, Kareon, tutaj moglibyśmy...
A teraz to już chyba przegrałeś to.
Moglibyśmy coś zrobić z tym Galio.
O!
O, Kareon, urwa. Zabijesz?
Ten Kareon.
Aż tego głosa, gło, głosta zużyłem, no głosta zużyłem, you know. Zużyłem głosta.
Um, Szyrka, wiesz co, ja się cofnę, okej?
Dobra.
O, Amumu, ją.
Kupię sobie filozofera i warda przy... Albo wiesz co, jeszcze nabiję troszeczkę golda, to kupię warda.
Wiesz co, Hudson, jakbyś miał tego warda, to mógłbyś tutaj... Znaczy ja tego Amumu w ogóle się nie boję, nie? Bo po tym pierwszym ganku to...
Wiesz co, no ja będę miał zaraz... Poczekaj, Kareon, tutaj.
Ej, wiecie, ja takie pytanie, opłaca się e, wardować moka?
Chodź na niego.
Tak. Ale myślę, że jungler mógłby tu. Też, też możesz.
Pam, pa, pa, pam, tam, tam, ta, tam.
Okej. To ja zaraz wracam szybko na linię, tylko kupię.
Wiesz co? That match is very, very, very good for me.
cztery jeden. Hmm.
Okej, dobra, to ja zaraz warto zużyję na topie. Pa, pa, ta, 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 ta.
O matko, oni tu defują.
A mi się znowu dźwięk zepsuł.
Serio?
Znowu.
Jak byście cię ruchli... Nie, ruchliwości, nie. Co nim? Biją coś magicznie?
Nie.
Nie.
Kupię sobie berserki jak zwykle.
Ej, oni... Nie, chociaż ten Galio chyba bije coś magicznie, nie?
Troszkę. Ale on jak na razie ma... Ile ma? zero na jeden, więc to styknie. Ale wie, wiecie, LeBlanc się fiduje.
No nie.
<laughs> Sfidowana LeBlanc jest najlepsza.
Tak.
<laughs>
Jak się LeBlanc nawiduje, to wtedy będzie ciekawie.
Dobra, tam...
Uwierzcie. Nie wiem, czy y, był Karol na filmie, jak grał LeBlanc.
Chyba był.
Był, był.
Chociaż nie.
Chociaż, nie wiem.
Yy, Szyrka ja mogę zaraz bić naucie, jak coś.
Tutaj ci dać, czy tu?
No to dawaj.
W czorkach.
Czekaj, nie podejdzie.
Stary.
O, patrz. Patrz, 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 ten Amumu. Są tacy... O!
Ej, bo wcale to nie mam...
Ale on jest głupi. Sorry, koleś, ale to nie było mądre.
Chodź.
Dasz radę?
A, stary.
Jasne.
Raczej tak.
LOL.
trzy, dwa, jeden.
Nie wiem. O.
Tam, ta, ta, tam, ta, ram, pam, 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 pam.
A, tam, ta, tararara, tam, tam, tam.
Nawet jak support daje ładny damage.
I here can't quite remember.
Wiesz co, po co ja się cofam?
Kurczę, ma takie lagi troszkę, wiecie? <laughs>
<laughs>
Cholerne lagi.
Zaraz, zaraz ją zaatakujemy. Poczekaj, tylko uważaj na Aliego. Właśnie. Bo nas tutaj może zabić.
Ej, Sial, jakbym ci chciał coś powiedzieć, ty widziałeś moje staty piętnaście na sześć Xinem, nie? No, więc nie popsujcie tego, chcę mieć na zero teraz.
No.
Tak by the way.
Oni chyba też nie widzieli, jak ja grałem Cho'Gathem.
Oni widzieli.
Ultuj ich!
No dobrze! Brawo, fleszyk zużyty.
Fuck! Nie to! Mm. Dobra. Dobra, dobra.
Ja wracam do dżungli.
Wiesz co, ten top jest wygrany.
Właśnie.
Ja troszeczkę zepsułem, bo miałem, e, że tak powiem, pomyliłem klawisze.
Wiecie co, ja, ja nawet tego filmu z Tiamatami nie zeksportowałem, ale chyba ten będzie, będzie pierwszy na YouTube.
No, bo to wiesz, to był drużynowy, nie? pięć versus pięć.
O, o.
O, tank. <laughs>
<laughs> For fuck's sake, guys, please.
O Boże.
Amumu tu idzie.
S S, nie widzę Warwika.
Tak?
S S.
No, idzie Amumu.
Ty go widzisz. O, tutaj.
Idziemy po Amumu.
E, chodź, chodź, chodź.
No już.
Uważajcie na tego Warwika, ja
No.
Dobra, on wraca się.
go tutaj nie widzę, więc...
Spoko, spoko, on się tam wróci już.
E, e, zwarduję smoka.
Ta gra jest fajna. Co się stało? <laughs> Biegniemy.
Lege! Lege!
Dawaj go!
Ej, tył, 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 tył. Chodź tu jeszcze, Kareon. Tutaj stójmy, stójcie, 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 stójcie. I dawać.
Ja zginę, bo ja już nie mam many.
Dawać. Okej, no to, to tam.
No dupiaj z autoataku.
O, wow. Brawo, ten, ta ucieczka. Tylko szkoda, że przed banerem nie... No to Galio.
O.
It's time to... to kill you.
O, nawet nie dostanę asysty.
O lol.
O fuck!
Oj, fail.
Nie wieża bije. Chodźmy. Już, już, Almit?
<laughs>
Naprawdę? Tak szybko?
Look at that Warwick. That Warwick is amazing.
Zostawię go, żeby ten czuł się...
No, tego zabiję, nie?
Chodź, ej, chodź.
Ale dobra.
Pomóc ci tam, czy...
A może Rada sobie wezmę.
Znaczy ja? No, nie. Ja go zabiję zaraz, zostawcie go.
Dobrze.
Ja sobie Redzika wezmę.
Nie krzycz na mnie.
Hm. I want you
O.
Wezmę sobie w rifle.
stay. No kurde, dopiero trzecia piosenka mi leci. No guys, please. Urwa.
Grajcie, że coś, no
No, fuck.
O fuck!
ludzie, bo tak...
Ej.
Jestem? Bez mana, ale jestem.
Ucieka.
No.
<laughs>
No właśnie, mówiłem wam, że tak będzie.
O wow.
Aj!
Lol.
A w ogóle
Zabił cię.
Sivir do was idzie.
guys, nie... Ksial, ja wiem, że to twoja sprawka, ale żeś zbanował tego, Brenda.
Smutno.
Ja to wiem. Ja wiem, że będziesz to oglądał.
<laughs> Ona mnie goni. Fucking stupid bitch.
E, co najpierw kupić jakimś Bloodthirstera czy Warmoga?
O Boże, serio. Ziomuś, no proszę cię. Naprawdę mnie będziesz gonił.
No chyba jednak Bloodthirstera.
Jesteś urwa szalony, nie? On mnie goni.
Ja, ja pokażę co to Tons of Damage from Jarvan.
Top totalnie zmiażdżony, on nawet nie dotknął tego...
Serio?
E, Szyrka, uważaj, Alistar do ciebie idzie, on cię zabije.
tej wieży.
Wiem.
No.
Spokojnie.
O Boże, zły item kupiłem.
Nie, ale tu, tu, tu nie było sarkazmu, Alistar naprawdę może
Dlaczego oni nie puszowali mida?
No.
zabić.
Wiem. Spokojnie.
O!
O!
Idą na smoka? Nie!
Oj, ej, idę tam.
<laughs> pięć na zero. Xiao. Xiao, yeah. Urwa. Ktoś chce...
Pięknie. Albo może ja tego mida teraz puszuję.
Ktoś chce wardzika gdzieś?
O.
Czy nie są w ogóle potrzebne?
Czy oni się w ogóle interesują tym, co się dzieje na topie, bo zaraz te stworki mi zniszczą to.
To dobrze.
E, Karol, chcesz blue, jeśli jest?
Ej, może Dragon tak by the way.
No w sumie może...
O!
Oni mają warda tutaj, W W tu idzie w ogóle.
Okej, spoko, spoko.
No właśnie wiem, zniszczyłem mu wieżę i stamtąd...
Cie? Ach, nie wiem, czy, się, czy zrobimy teamfight nie multa. To może być złe.
O, ten W W?
Cześć, Sial.
<laughs> Naprawdę?
Dobra, oni są w takiej defensywie, chodź na tego smoka. O!
<laughs>
Kuźwa, co ty robisz, ziomuś? Podejdź. Wow, zabili. Zabijcie Siala! <laughs> Nie!
Nom, nom.
<laughs> Ej, dajmy tam?
Czekaj, ult za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
LOL! Nie. Przepraszam.
Wbijamy.
Dawaj, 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 bieram.
Oni uciekają od tej wieży.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Boże. Dat martwa mumu.
Dobrze.
Kur...
Brawo!
Many voices on my head.
Dobra, puszuj, ja puszuję bota. Wyjdźcie na mida.
We will never.
Chodź, panu, puszujemy, puszuję.
Ej, to chodź tutaj może na smoka.
Okej, już.
Szeroka, będzie pięknie, urwa.
Okej, to wy zróbcie smoka, my tu spuszujemy.
Czyli ten Galio się rozmyślił.
Rematch! Rematch!
O kurde, się zużyłem, jak zawsze.
No ale dla mnie chętnie, wiecie, ale... Bo to jest totalny, ale totalny pogrom.
Best of three?
<laughs>
Ej, to nie będzie źle.
Boże, co? The fuck? Trzy, dwa, jeden.
<laughs>
Lol.
<laughs>
Sorry. Boże, wiesz co?
Jedź.
Serio, ja kupię tę skórkę dla Czegata.
Chodź na tego siala, chodź na tego siala.
Dawaj. <laughs> Cześć, Sial!
On jest martwy.
A.
Dajcie mi go zabić! Ja nie fuck.
No.
<laughs> Widzieliście to?
Lol, czuję się, jakbym był gimperem.
Z...
<laughs> I grał z Palaside'em,
I tan.
Ej, ale, ale...
sorry, nie?
Ja się cofam, wiecie.
Ej, ten Galio, ten Galio coś próbuje.
Ej, ale widzieliście ten cash sztandarem? Sorry, sorry bardzo, ale the fuck?
Nie no, spoko, sobie też się przecież należy. No.
O Boże, wieża mi robi damage.
Coś od życia, nie?
Ej, już drugi raz zabiłem kogoś, rzucając sam sztandar.
Dać sztandar.
<laughs> Wiesz co? Ach.
Ja mówiłem! Jarvan to jest mój main.
No.
Cześć, to znowu ja, Gimper. I dzisiaj gramy sparring z D J Palasaidem.
Witajcie! <laughs>
Ej, pozwólcie, pozwólcie mi zabić tego W W.
<laughs> Kareon true story, naprawdę.
O ile będzie puszował.
O, założyłem się, oj.
Będzie puszował. E, pamięta, no już kilka razy do tego wracałem, ale pamiętacie, kogo mi to przypomina?
Tak.
O!
O, widzę tam Sivir.
Też.
Idę tam.
Hej.
Cześć, Siel. O, kuźwa.
Ziomuś. Uciekniesz?
Wziąłem.
O, oni, no, ja pierdolę, oni są martwi.
Tam się wracam.
Ale mi zlagowało dźwięk.
Mi laguje grę czasami.
No niestety ostatnio tak często.
No.
Lol, patrzcie na mnie, jestem.
Miałem spadki do jedenastu F P S.
O nie! On mi ucieknie!
Coś myślę, wiesz co, coś myślę, że w następnym, jeżeli byśmy zagrali jeszcze kiedyś z nimi, to Xin co najmniej ban.
Sina zbanują, zbanują LeBlanc i Cho'Gatha.
LeBlanc ban i Cho'Gath ban i Varus ban i wszyscy ban, bo
<laughs> Wszyscy ban.
Ciekawe, czy mi Jarvanka zbanują.
No. Jak mówię, że to jest twój main.
Xina. Xina.
Ale oni jeszcze o tym nie będą wiedzieć.
Ben... A czy nie wiem, czy my czasem...
No nie wiem. Czy oni będą chcieli dzisiaj, a czy przecież na karaoke, na karaoke idziecie, nie?
Nie.
Nikt nie musi o tym wiedzieć!
Ale karaoke jest fajny.
Ja też chcę iść.
Ja też bym chciał
To
Smutno mi.
iść.
zapraszamy. Zrobimy battle.
Kurwa, ale oni są papierowi.
Ej, nie bijcie się beze mnie. <laughs>
Ej, co to było? Ja tylko zobaczyłem, jak ktoś pada.
No, też.
No wiesz co, tak.
Jeez.
Dzień dobry, nazywam się D J Pal... O kurwa. <laughs>
Była sobie Sivir.
Tak. To jest totalny...
Hmm. O nie. Myślałem, że tam wbijemy, ale nie.
Że dwudziesta minuta, nie poddają się, no to mają jaja.
Spokojnie.
LOL.
Oj, amumu, amumu.
No.
<laughs>
Kurwa. Przepraszam.
Znowu go zjadłeś. Będziesz miał niestrawność.
Więc nie będę.
Musimy tą wieżę na micie zniszczyć, bo jest trudniej. <laughs> Aha.
Za dużo jesz, będziesz miał potem niestrawność.
Właśnie.
Teraz jestem duży i robię zdrową kupę.
A!
Lol.
Hmm.
Ej, co się stało?
Taka porada! Nie bijcie nikogo z nas.
Tak.
Bo wtedy się rzuca cały, team, cały team.
Dzień dobry.
Taralala.
Jeden za wszystkich, wszyscy za... <laughs> Rematch! Już?
Kurwa. <laughs>
Hudson, naprawdę?
Stary, ile życia i ja pierdzielę. Czy ktoś w ogóle z nich postanowi składać coś pod... A, no super. O.
To było złe!
O, to było świetne. To było
Legenda.
Bo mnie wieża piła!
najbardziej worth it.
O!
O kurwa.
Już.
Nie, poddali się.
Już.
Herezja!
To co? Dziękujemy za obejrzenie tego jakże ciekawego meczu.
Totalna herezja. Tak.
Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.
Cóż, z tej strony mówił do was Gimper.
Na razie.
Na razie.
Hej.